Mieszkasz sam? Oto najlepsze kraje dla singli. Osoby żyjące samotnie często napotykają wyższe koszty życia, co prowadzi do finansowego obciążenia. Szwedzka porównywarka kredytowa stworzyła indeks, który bierze pod uwagę roczne zarobki netto oraz lokalne koszty życia, aby określić, w którym kraju single mogą cieszyć się najlepszą siłą nabywczą. Szwajcaria zajmuje wysoką pozycję w tym rankingu. Pomimo jednych z najwyższych kosztów życia w Europie, kraj ten oferuje najwyższe średnie zarobki netto wynoszące ponad 85 tysięcy euro. Dzięki temu osoba samotna mogłaby zaoszczędzić nawet do 34 tysięcy euro rocznie. Holandia i Niemcy również uplasowały się wysoko mimo niższych średnich zarobków dzięki doskonałemu bilansowi między dochodami a kosztami życia. Kraje skandynawskie również wypadły dobrze w rankingu. Islandia zajęła piątą, a Norwegia siódmą pozycję. W Unii Europejskiej jest około 80 milionów gospodarstw domowych, w których mieszkają osoby żyjące samotnie, co stanowi ponad połowę wszystkich gospodarstw. W latach 2013-2023 liczba osób mieszkających samotnie wzrosła o ponad 21%, co czyni ten trend najszybciej rosnącym w Unii Europejskiej.